Piątek, dwudziestego szóstego czerwca. Zapraszam na wydarzenia. Strach przed wielką wodą.
Co ja z tymi dziećmi zrobię? Ani prądu, ani ugotować dzisiaj nic.
Trzeba się przygotować na najgorsze, także na następne opady.
Odszedł król popu.
On porwał całe pokolenie, to, to jest nie do przeoczenia.
W sercu no jest duża dziura.
Dramat na autostradzie.
Śmierć poniosły dwie osoby, a jedenaście osób zostało rannych.
Matka kontra szpital.
Kto wie, czy, czy warunki, prawda, leczenia dzieci w naszych szpitalach nie są gorsze niż podczas epidemii w Kambodży.
Beata Grabarczyk, witam Państwa. Wszyscy liczyli, że najgorsze mamy za sobą. Niestety na Podkarpaciu rzeki znów wylały. Jedna osoba utonęła. Pogodny dzień skończył się wczoraj gwałtownymi burzami. W kulminacyjnym momencie pioruny uderzyły w dwadzieścia cztery tysiące miejsc naraz. Prognozy dla południa Polski nadal są fatalne. Deszcz ma tam padać jeszcze przez tydzień. Małgorzata Ziętkiewicz.
Wczoraj nie było nikogo w Polsce, kto powiedziałby, że grozi nam powódź. Sztaby kryzysowe wczoraj uspokajały, mówiąc, cytuję, rzeki osiągają poziom stanów ostrzegawczych, ale nie alarmowych. No to popatrzmy, jak wygląda w Polsce stan ostrzegawczy. Ropczyce. Wielka woda przyszła wczoraj koło dwudziestej. Niewielka rzeka, pięćdziesiąt kilometrów długości, Wielopolka, prawy dopływ Wisły zaatakowała dwuipółmetrową falą. To trwało przez półtorej godziny. Na początku chodziło tylko o jedno, o życie. Teoretycznie ludzie powinni wiedzieć, we wtorek burmistrz Ropczyc ogłosił pogotowie przeciwpowodziowe, ale nikt nie zdawał sobie sprawy, że może być aż tak.
Niech pani trzyma!
Mam osiemdziesiąt dwa roki, jeszcze takich rzeczy nie było tu w Ropczycach jak dzisiaj.
Jak nieraz była woda i nigdy nie weszła, nawet koło domu nie była.
Wnuczek przyjechał z Witkowic i, i, i mówił, że woda, bo tak to bym nie wiedziała.
Najgorsze było to, mówili nam później strażacy, że ludzie nie chcieli wsiadać do łodzi ratunkowych.
Ludzie wyszli sobie na y, drugą kondygnację i, i nie chcieli.
Jedna osoba zginęła. Mężczyzna utonął, prawdopodobnie porwała go wezbrana rzeka. Strażacy znaleźli ciało, które zatrzymało się na drzewie.
Tu są same dzieci bez rodziców. Jestem opiekunem, tu powinien pomoc być, straż, pompować wodę. Nie ma nikogo. Nikt nawet nie zadzwoni, a jak ja dzwonię, to mnie lekceważą też.
W Ropczycach było dziś na wszystko za późno, nawet na modlitwę. Czternastowieczny kościół parafialny w samym centrum Ropczyc przetrwał najazd tatarski w szesnastym wieku, ale nie tę powódź. Ci, którzy mieszkają wzdłuż Odry, zadają dziś jedno pytanie. Czy sytuacja sprzed dwunastu lat może się powtórzyć? Wystarczy tylko skojarzyć fakty. W dziewięćdziesiątym siódmym roku było podobnie. Wielka woda w Czechach i duże opady deszczu na południu Polski. W Czechach, koło Nowego Jičína, gdzie Odra wylała wczoraj, mówią tak.
Myslím, že to jde pomalu k vám.
To wszystko, co teraz u nas, idzie do was. Zobaczycie. W dziewięćdziesiątym siódmym roku jednym z powodów tragedii było spuszczenie wody ze zbiorników retencyjnych w Czechach. Dziś do tego nie dojdzie. Czesi uspokajają.
Nie przewidują większych rzutów wody, które ewentualnie by spowodowały podtopienia na naszym, na naszym terenie.
Wrocław przeżyje trudne chwile jutro i pojutrze w nocy. W języku hydrologów nazywa się to falą ostrzegawczą okołopowodziową, czyli mówiąc krótko...
Nie grozi nam powódź, jeżeli chodzi o Odrę.
Problem w tym, że powódź chyba już jest. Ulica Gałowska na południu miasta wygląda teraz tak. Jeśli Odra jest spokojna, to nie da się tego powiedzieć o jej lewym dopływie, o prawie stukilometrowej Bystrzycy. Zagrożony jeden sztuczny zbiornik.
Zbiornik Mietkowski, który gromadzi nadmiar tych opadów, jest już blisko swojej maksymalnej granicy.
Všetko se suší po plotech.
Czechy leczą popowodziowe rany. Zginęło tu wczoraj dwanaście osób.
Odtať všude voda. Cały dół zalany. Wszystko, pod wodą.
Nowy Jičín, miasto, które przeżyło powódź, dziś wygląda tak.
No, tolik wody. Tolik wody tu bylo, jo?
Jaka będzie ta noc? Dla północnych Czech i południowej Polski oby spokojna, choć tak naprawdę nikt nie wie, co dzieje się wtedy, kiedy nawet świętych, tak jak Jana Chrzciciela z kościoła w Ropczycach, trzeba ewakuować. Małgorzata Ziętkiewicz, Wydarzenia.
W poniedziałek może ruszyć wypłata zasiłków dla poszkodowanych przez powódź, zapowiedział to szef M S W I A, który odwiedził dziś Ropczyce. Prezydent na Podkarpacie pchnął swojego człowieka, wiceszefa kancelarii. No i nie obyło się oczywiście bez politycznych przepychanek. Rząd nie chciał się tłumaczyć z pogody przed Sejmem, więc PiS skrytykował rząd na konferencji prasowej. Tomasz Machała.
O złej pogodzie i coraz wyższej wodzie media ostrzegały od początku tygodnia.
Czy ja mógłbym prosić pana posła?
Ale polityczną burzę w Warszawie wywołała dopiero burza, która zalała część Podkarpacia.
Jeżeli życie ludzkie jest nieważne, jeżeli powódź jest nieważna.
PiS zażądało debaty nad sytuacją na południu Polski. Marszałek się nie zgodził. Wtedy PiS zarzuciło zaniedbania minister rozwoju regionalnego.
Pani minister Bieńkowska lekką ręką skreśliła wszystkie projekty przeciwpowodziowe z województwa podkarpackiego.
Chodzi o około dwa i pół miliarda złotych, za które miały powstać umocnienia i zbiorniki retencyjne na Podkarpaciu.
PiS twierdzi, że ochroniłyby przed zalaniem ten supermarket w Dębicy i trzy czwarte Ropczyc.
Ja mogłabym się zapytać poprzedników, dlaczego umieścili na liście projekty, i, które nie były możliwe do zrealizowania, ponieważ nie były przygotowane.
W część Podkarpacia powódź uderzyła bardziej niż dwanaście lat temu.
Są miejsca, w którym, które są bardziej poważne, bardziej poważnie dotknięte niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Wicepremier rozmawiał w Ropczycach ze strażakami i burmistrzem, a księdza prosił o modlitwę. Sam zaoferował pomoc materialną.
Jesteśmy gotowi od poniedziałku uruchomić środki finansowe, także zasiłki dla ludzi.
Pomoc obiecuje też prezydencki minister Władysław Stasiak, który do Ropczyc przyleciał kilka godzin po ministrze Schetynie.
Jakąś konkretną rzecz chcemy temu miejscu pomóc i to szybko.
Znacznie szybciej niż publiczne pieniądze do tych poszkodowanych, którzy się ubezpieczyli, dotrą odszkodowania. Na Dolnym Śląsku jest już biuro P Z U na kołach. Na Podkarpacie może dotrzeć nawet kilkuset agentów największego polskiego ubezpieczyciela.
Osoby, które są nieubezpieczone, no, muszą czekać na, na zapomogę, na jałmużnę, która nie jest już taka pewna.
Od wielkiej powodzi w dziewięćdziesiątym siódmym roku nie zmienił się niestety odsetek Polaków, którzy kupują ubezpieczenie od klęsk żywiołowych. Tylko co trzeci.
Politycy a, uczą nas bezradności. Nie róbcie nic we własnym interesie, zajmie się tym państwo.
Południu Polski wciąż grozi wielka woda. Na szczęście jesteśmy na nią lepiej przygotowani niż w dziewięćdziesiątym siódmym roku.
Mamy e, znacznie lepiej zorganizowany system reagowania.
Z wielu planów jednak nic nie wyszło. Nie powstały zbiorniki Racibórz na Opolszczyźnie i w Kamieńcu Ząbkowickim. Nie skończono modernizacji wrocławskiego węzła wodnego.
Wszystko dzieje się po polsku, to znaczy przychodzi nowa ekipa rządząca, wszystko z biurek zmiata.
Polsce łatwiej o szybką pomoc niż o realizację wieloletnich programów. Tomasz Machała, Wydarzenia.
Zobaczmy, co jeszcze w wydarzeniach. Odszedł król.
I love you.
To był wielki, absolutnie artysta.
Śmierć na autostradzie.
Kierowca mógł zasnąć, będąc za kierownicą.
Groszowa sprawa.
Czuję się jak zbity pies.
Chciał być Piotrusiem Panem, niestety dołączył do grona artystów, którzy odeszli przedwcześnie. Michael Jackson opuścił tron króla muzyki pop. W nocy zmarł w wieku niespełna pięćdziesięciu jeden lat, najprawdopodobniej na atak serca. Choć od dawna nie nagrywał, nie, nie występował, bilety na pięćdziesiąt koncertów, które miał zagrać w Londynie w najbliższych tygodniach, rozeszły się momentalnie. Kontrowersyjny ekscentryk sprzedał najwięcej płyt w historii muzyki. siedemset pięćdziesiąt milionów egzemplarzy. Mikołaj Jankowski.
Shock. Absolute shock.
I don't know what to believe right now.
Najpierw był szok i niedowierzanie. Fani przed szpitalem i na całym świecie kilka godzin czekali na jakąkolwiek informację. Już po północy polskiego czasu usłyszeli tę najgorszą.
This is hard. Um,
My brother, the legendary king of pop, Michael Jackson, passed away on Thursday, June twenty-fifth, two thousand nine at two twenty-six p m
Po południu Michaela Jacksona z domu w Los Angeles zabrała karetka. Był nieprzytomny, nie oddychał. Reanimacja nie udała się. Podobno był to atak serca, ale dokładną przyczynę śmierci poznamy po zaplanowanej jeszcze na dziś autopsji.
Michael Jackson was engaged in behavior self-destructive, and that can only end in a very inevitably bad and tragic way.
On miał skłonności autodestrukcyjne, wiedział, co ludzie o nim myślą i nie wytrzymywał tego. To musiało doprowadzić do tragicznego końca.
Przedwczesnego końca artysty kontrowersyjnego, tajemniczego, ale przede wszystkim megagwiazdy. Miał zaledwie siedem lat, gdy debiutował na scenie w rodzinnym zespole Jackson Five.
Cała, cała rodzina to była, chyba muszę powiedzieć, e, wielkim motorem amerykańskiej muzyki.
Michael przyciągał tłumy, zespół zarabiał krocie, ale sukces okupiony był katorżniczą pracą pod okiem ojca tyrana. Ten zmuszał synów do wielogodzinnych prób, często bił. Na jego widok chciało mi się wymiotować, mówił kiedyś Michael.
I jego zachowanie jest tak naprawdę konsekwencją tego, czego doświadczył w dzieciństwie, czyli braku wsparcia ze strony dorosłych, ogromnej presji ze strony dorosłych.
Podobno stąd kompleks Piotrusia Pana, pragnienie bycia wiecznym dzieckiem. Realizował je, wydając miliony dolarów na operacje plastyczne. Wyszydzany twierdził, że nie rozumie dorosłych, dlatego otaczał się dziećmi. Z oskarżeń o pedofilię nigdy się nie oczyścił. Rodzinie chłopca, którego miał molestować na bajkowym ranczu Neverland, zapłacił wielomilionowe odszkodowanie.
Niestety jego kłopoty prawne, osobiste, natury etycznej czy erotycznej też rzuciły dodatkowy ciemny kolor na ten wizerunek.
Ale w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych był niekwestionowanym królem muzyki pop.
Przyjaźnił się z Dianą Ross.
Albumy Off the Wall czy Thriller przywoziło się z zachodu na czarnych płytach i słuchało z wypiekami.
Miasta pustoszały, ulice pustoszały, kiedy telewizja odtwarzała. Ja czułem, że dzieje się coś wyjątkowego, że zdarza nam się płyta taka raz na dziesięciolecie.
To już wrzesień dziewięćdziesiątego szóstego roku. Michael Jackson, pierwszy artysta u szczytu światowej popularności, przyjeżdża do Polski. Koncert na warszawskim Bemowie ogląda ponad sto tysięcy ludzi.
Michael stał dosłownie tuż przede mną.
Wśród nich Katarzyna Czarkowska, fanka Jacksona od dwudziestu lat.
W końcu ma facet spokój. Ja mówię, że zrobił wszystkim takiego psikusa, że to typowego dla Michaela Jacksona. To
Teraz Michael Jackson znów pracował, podobno nagrywał, przygotowywał trasę. Bilety na pięćdziesiąt londyńskich koncertów rozeszły się na pniu. Mikołaj Jankowski, Wydarzenia.
Śmierć Michaela Jacksona jest informacją numer jeden w światowych serwisach, a w centrum światowych newsów w siedzibie C N N-u w Atlancie jest reporter Polsat News Dariusz Ociepa. Jak Amerykanie wspominają Jacko? Jako muzyka czy jako niezrównoważonego, nieszczęśliwego człowieka z poważnymi problemami?
A przede wszystkim wskazuje się tutaj, że Michael Jackson był wielkim artystą. Podkreśla się jego niesamowity talent i to, jak wcześnie zaczynał swoją karierę, bo przecież jak już miał pięć lat, zaczynał śpiewać na scenie razem ze swoim rodzeństwem. Wszystkie stacje e, informacyjne, amerykańskie stacje informacyjne przypominają ostatnie wywiady z Michaelem Jacksonem. E, Wspomina się także jego wielkie przeboje, puszcza się e, fragmenty, ale fragmenty tych przebojów można też usłyszeć na amerykańskich ulicach. Ja kilkakrotnie byłem świadkiem, kiedy Amerykanie pod nosem nucili sobie e, przeboje Michaela Jacksona, poruszając się przy tym w charakterystyczny dla niego sposób. Oczywiście Amerykanie zdają sobie też sprawę z tego, jak bardzo był kontrowersyjną osobą. Wszyscy tutaj e, pamiętają jego liczne operacje plastyczne, wszyscy e, pamiętają oskarżenia o molestowanie seksualne, ale przede wszystkim Michael Jackson jest tutaj wspominany jako wielki król popu.
Trudno było dzisiaj nie nucić piosenek Michaela Jacksona. Dariusz Ociepa z Atlanty, z siedziby C N N. Dziękuję bardzo. Czterech Polaków zginęło w wypadku samochodowym w Czechach. Dwie osoby zginęły, a jedenaście zostało rannych, gdy rano w okolicach Hamburga na północy Niemiec przewrócił się polski autokar. Bus był zupełnie nowy, to była jego pierwsza podróż. Winny wypadku jest najprawdopodobniej kierowca, który przyznał, że był zmęczony i mógł zasnąć za kierownicą. Jan Mikruta.
W chwili wypadku większość pasażerów spała. Gdy na miejsce dotarły niemieckie ekipy ratownicze, ranni wciąż uwięzieni byli we wraku.
Ja, es waren hinten die verklemmte,
Musieliśmy ich uwalniać. Ludzie mieli połamane nogi. Lekarze opatrywali ich jeszcze w autobusie, dopiero potem byli przewożeni do szpitali.
Autokar jechał regularną trasą z Katowic do Bremy. Dojechał do miejscowości Schwarzenbeck koło Hamburga. Tuż przed piątą rano wypadł z drogi i przewrócił się do rowu. Zginęły dwie osoby, jedenaście jest rannych.
Der neunundvierzigjährige Mann hat eingeräumt, beim Fahren eingeschlafen.
Polski kierowca najprawdopodobniej zasnął za kierownicą i to była przyczyna wypadku.
Kierowca jest w szoku. W czasie przesłuchania przyznał jednak, że był zmęczony i mógł zasnąć. Autokar był nowy, wyjechał w swój pierwszy kurs. Wrocławska firma Sokół, do której należał, ma wszelkie wymagane zezwolenia. Bilety na feralny kurs sprzedała firma Eurolines. Jej prezes zapewnia, że jest w kontakcie z polskim konsulatem, a wszystkim poszkodowanym udzielono pomocy.
Te osiem osób, które były w stanie dobrym, które mogły kontynuować podróż, wzięła firma Orbis. Natomiast jedenaście osób trafiło do szpitala. Na chwilę obecną dwie osoby już opuściły szpital.
W ubiegłą sobotę także w Niemczech w wypadku polskiego busa